No dzień dobry. Witam wszystkich. Dzisiaj co? Dzisiaj będziemy ponownie szukać tego, ponieważ już mam 6510 subskrypcji, no to mówiłem wam sam, że będziemy szukać kolejnego zwycięzcy, ponieważ pierwszy zwycięzca Gołąb Recykling nie odezwał się do 5 dni, a drugi, który był przedtem losowany, nie miał widocznej subskrypcji, to był kanał Slovakia Collecting, więc ci dwaj goście będą po prostu wykreśleni i tutaj będziemy losowali z filmika, tutaj z tego. Trzeba było tutaj napisać konkurs, trzeba było mieć widoczne subskrypcje ustawione, trzeba było mieć udostępnić ten film tutaj konkursowy. No i oczywiście 15 komentarzy trzeba było mieć pod jakimkolwiek moimi filmami. No, te szczegóły jeszcze sobie potem, jeżeli co, dopiłujemy, co tam trzeba było mieć. Teraz idziemy sobie losować zwycięzcę. Więc ci dwaj, co już byli wylosowani. Aha. Nie zrobiłem tego filtra na komentarze. No tutaj dawam linka, cyk. No, trzeba było mieć napisany konkurs. Tak, to napiszemy. Nie, właśnie w tym trzeba było mieć napisany konkurs pod tym filmem, a tu pod tym trzeba było mieć napisane Bosch Diamant CZ, więc piszemy słowo kluczowe Bosch Diamant CZ. Bosch Diamant CZ. Tak, jest to wszystko dobrze napisane jest. Dobra. Ile tych ludzi było? 21 minus ci dwaj, to jest 19 ludzi. I losujemy. <coughs> Tarnogrodzki ziomek. Oczywiście jeszcze sprawdzimy Tarnogrodzkiego, czy napisał tutaj pod tym filmem konkurs. Pod tym, co trzeba było napisać. O kurde, no to będzie szukał teraz. No, szukamy Tarnogrodzki ziomek. Tarnogroda szukamy.
Kurde, jakoś lewo Tarnogrodzki ziomek. Tutaj jest konkurs, słowo. Widzicie to tutaj? Tak, jeszcze sprawdzimy, kurde, ile tych komentarzy miał. Ja wiem, że 15 na pewno miał. No kurde, kolego. Kolejny taki, no miałeś ustawić subskrypcję na widoczne. No trudno. Pisałem pod konkursem, że jakby co, no to musisz to mieć subskrypcje widoczne. No jak co, to mogłem pomóc, ale trudno, no. Losujemy kolejnego zwycięzcę. Solo. Bosch Diamant CZ. To teraz szukamy kolegę solo. Pod filmikiem szukamy filmiku konkurs od solo użytkownika. Gdzie to jest ten kolega? Czasami trzeba czytać porządnie te instrukcje, bo kurde, no szkoda, nie? Solo, Bosch, Diamant CZ. Kurde, trzeba szukać słowa konkurs, ja to chyba zamknąłem. Z tego. Jestem, kurde, naciągam ten konkurs, nie, ale nie jest to specjalnie, bo chyba dzisiaj jakoś lewą nogą stanąłem z łóżka. Szukamy tego filma z tym konkursem, a to musi być po tym napisany konkurs. Gdzie to jest, kurde? Tu jest ten film z tym konkursem, bo zamknąłem, kurde, tą kartę. I to musi być napisane konkurs słowo. Jakiś, kurde, reklama. Tak. Szukamy solo komentarz i komentarz konkurs. Głupio się to na tym touchpadu, kurde, robi, jak nie wiem co. No. Szukamy słowa konkurs od solo.
Film udostępniał dać 5 państw dla utrudnienia. No co? Nie ma tutaj słowa konkurs czy co? <coughs> No ja pieprzę, no co jest? Nie ma solo chyba napisane słowo konkurs. Ludziska. Będziecie musieli czekać, no. Konkurs to konkurs, kurde. Solo, konkurs, gdzie to jest? No nie widzę, kurde, nigdzie sola z komentarzem konkurs. No chyba przepierdolił, kurde, to. Trzeba było czytać do końca. Instrukcję to trzeba zrobić albo zapytać, kurde. Coś tu niby skomentował, ale nie ma kluczowego słowa konkurs. No tu jest solo, ale nie ma słowa konkurs. No, trzeba czytać, kurde. Jeszcze raz przelecimy do góry. No gołąb przewalił konkurs, ponieważ no trudno, no. Kolejnego zwycięzcę musimy losować. No nic. Ech. Ludziska, nie róbcie mi tego. Przeczytać instrukcję. Majster Cash. Szukamy Majster Casha. Komentarz. I potem jeszcze weryfikujemy. On ma takie logo koło zębate. Majster Cash, super, gratulacje. Konkurs tu jest, słowo od Majster Casha. No teraz tylko zweryfikujemy, czy gościu ma udostępniony ten film na karcie społeczności.
Filmy stare, przed 5 miesiącami chyba. No nie ma udostępnionego, no kurwa ludzie. Jeżeli coś chcecie wygrać, to po prostu no nie ma udostępnionego konkursa, filmika konkursowego. Jeżeli coś chcecie wygrać, to czytajcie instrukcję, kurde no. Kolejny nie wypał, chyba tu sobie będę pisał. Dragon Atelier. Kolejny ten. Bo Diamant CZ, no szukamy Dragon Ateliera. Konkurs, tutaj spełnił warunki. Jest napisany konkurs. <clears throat> Jeszcze popatrzymy, czy tam subuje tego Technikusa. O kurde. Czy udostępnił filmik konkursowy? To kurde te. No, taka zabawa, kurde, dzisiaj takie naciąganie, bo wszyscy, kurde, chcieli to. Niby te nagrody, ale dużo ludzi nie spełniło warunki. Proste warunki, myślę, że kurwa znowu to wypieprzyło. No kurwa, przed 5 miesiącami to jakoś było. Ech. Ciężko, kurde, to zweryfikować. Przed 5 miesiącami, przed 5 miesiącami. Przed 5 miesiącami. Przed 5 miesiącami. Hej. Też nie ma. Kurwa, co jest z tym YouTube'em zjebanym, kurwa? Daję strzałkę na dół i chuja, kurwa. No nie ma. Nie widzę tutaj udostępnionego filmika z konkursem.
Kolejny, co nie przeczytał chyba instrukcji albo nie zrozumiał. No trudno, no. Losujemy dalej, kurde, muszę sobie tutaj pozapisywać. Nie ma niestety udostępnionego filmika konkursowego. Losujemy dalej. Kurde, ludziska, jeżeli coś chcecie wygrać, no to kurde, normalnie czytajcie instrukcję. Neodymowy Mario będziemy szukali. Neodymowego Maria. Tutaj słowo kluczowe konkurs. Gdzie to jest? Już mi ręka normalnie boli z tego. Jak się to jest tak, jak się nie czyta instrukcji, to potem prawie żaden nie wygra, bo no po prostu nie spełnił warunki. No warunków było w chuja pana dużo. Neodymowy Maria napisał CZ. No ja pierdolę, kurwa. <laughs> Kurde, normalnie. No nie napisał konkurs. To, kolego, kolejny. Losujemy kolejnego zwycięzcę. No niestety widzowie chyba nie umią po prostu spełnić warunków. Zwyczajny 50. Kolejny zwycięzca. Szukamy słowo konkurs. No niestety tak to bywa, jak się nie czyta instrukcję. O, zwyczajny 50 napisał konkurs. Tylko popatrzymy. <coughs> Czy ma udostępnione subskrypcje i czy udostępnił ten mój filmik. Tak, tu ma jakieś skarby. Jak się to, kurde, jakoś się to... No. Idziemy patrzeć, szukać właśnie tego filmu z konkursem. Miał być udostępniony. O, tu z Kubą Lipcem spotkanie. A ze zwyczajnym się kiedyś też spotkałem, bo kurde, sprzedawałem metale kolorowe. Jeżeli pamiętacie, akcja z pralką była duża. Aj. To właśnie z tej pralki.
<laughs> Będzie frajnie jak... O, jest udostępniony konkurs. I jeszcze zweryfikować, kogo tam ten zwyczajny, czy mnie subskrybuje, nie? Kurde, jak to teraz zweryfikować? Tu będę w tym szukał? No wiem, że mnie subskrybuje. To są polecane kanały. Wszystkie. Tak. Aha, tutaj jest. A teraz ty szukaj, kurde, Technicusa. Yuri Scrap tu jest, kolega. A, ogólnie dużo kolegów. WD Warsztat, kurde, jest. Szukamy teraz Technicusa i wszystkie warunki będą spełnione, bo wiem, że 15 komentarzy kolega tutaj miał pod tym filmikiem, co trzeba było spełnić. No. Szukaj to, kurde, teraz w tym. Zwyczajny 50 wygląda na to, że chyba będziesz zwycięzcą nagrody. Tylko tutaj jeszcze muszę na twoim profilu poszukać tego, wiesz co, mojego kanału. Gdzie to jest? No Technikus, kurde. Jest tutaj czy nie? Nie wiem, czy to idzie po A, B, alfabetu czy nie. Długo ten filmik konkursowy, nie? Dzisiaj, kurde, no bo jak ma się tyle kanałów, kurde, no to musi się wszystko dokładnie zweryfikować. Bo takie nagrody to nie jest, kurde, pluwnięcie w wodę. A to jest kanałów, powiem ci, kurczę. Masz co oglądać, powiem ci. No, gdzie jest ten Technikus? Kurde, mnie ręka boli z tego ciągłego pykania na tę klawiaturę. No, szukamy kanał. O, tu jest Technikus, jakiś tam najlepszy kanał. Kurde, rozpierduchowy. No, kolego, zwyczajny 50. No co, gratulacje. I czytaj instrukcję pod filmem, co trzeba robić. No i gratulacje.
O ile spełnisz warunki napisane pod filmikiem konkursowym, no to po prostu wiesz, nagroda jest twoja. Gratulacje. No to do zobaczenia. Dzisiaj tyle. Dużo ludzi wyleciało, ponieważ no co, no nie spełnili warunki. Albo po prostu nie udostępnili, albo nie mieli subskrypcje włączone, albo nie napisali słowo konkurs. No kurde, no trzeba czytać instrukcje pod filmem. Ja mówię, trzeba czytać zawsze, jak są jakieś warunki, albo co, albo zapytać, technikus zawsze odpowie. No to co? No to trzymajcie się. Gratulacje jeszcze raz zwycięzcy. Cześć!